Zazdrość. Słowo, które większość mężczyzn traktuje jak słabość, jak defekt charakteru do ukrycia, ale prawda jest inna, bardziej surowa i bardziej strategiczna, niż ci się wydaje. Kiedy mężczyzna odczuwa zazdrość, nie jest to oznaka jego słabości. To sygnał, że coś fundamentalnego w jego świecie zostało zaburzone. A kobieta, którą wybrał? Ona czyta ten sygnał dokładnie tak, jak natura zaprogramowała ją, by go czytać. Nie jako dowód miłości, ale jako test jego siły. Oto paradoks, którego nie rozumie 90% mężczyzn. Kobieta nie chce mężczyzny, który jest zazdrosny, ale jednocześnie potrzebuje mężczyzny, który ma coś do stracenia, który jest na tyle pewny swojej wartości, że zazdrość przekształca w działanie, nie w desperację. Do końca tego materiału poznasz pierwszy filar żelaznego umysłu, jak przekształcić instynkt zazdrości w narzędzie dominacji, nie destrukcji. Jak czytać własne emocje i jak strategiczny raport wywiadowczy i działać z precyzją chirurga, nie z furią dzikiego zwierzęcia. Zazdrość nie jest emocją, to informacja. Gdy poczujesz pierwsze ukłucie zazdrości, zatrzymaj się, nie działaj, nie reaguj. Obserwuj. Twój organizm właśnie wysłał ci strategiczny raport. Coś w twoim środowisku wymaga uwagi, analizy, możliwej zmiany kursu. Wyobraź sobie scenariusz. Widzisz, jak kobieta, którą wybrałeś, rozmawia z innym mężczyzną. Jej śmiech jest głośniejszy niż zwykle. Jej ciało zwrócone w jego stronę. Zwyczajny mężczyzna natychmiast przełącza się w tryb reaktywny. Podchodzi, przerywa, oznacza terytorium jak pies szczekający na obcego. Mężczyzna o żelaznym umyśle czyni co innego. Stoi w miejscu, analizuje, zadaje sobie precyzyjne pytania. Czy to zagrożenie rzeczywiste, czy wyimaginowane? Czy jej zachowanie to test mojej pewności siebie, czy autentyczne zainteresowanie kimś innym? Czy moja reakcja wzmocni moją pozycję, czy ją osłabi? Obserwacja przed działaniem to różnica między strategiem a żołnierzem. Żołnierz widzi wroga i atakuje. Strateg widzi całe pole bitwy i wybiera moment uderzenia. Zazdrość objawia się najsilniej u mężczyzn, którzy zbudowali swoją tożsamość wokół jednej kobiety. To fundamentalny błąd architektoniczny. Twoja wartość nie może zależeć od tego, czy ona zostanie, czy odejdzie. Nie może być zbudowana na fundamencie, który może zostać usunięty jedną decyzją drugiej osoby. To jak budowanie domu na ruchomych piaskach. Prawdziwa siła mężczyzny leży w jego autonomii, w zdolności do bycia kompletnym bez względu na obecność lub brak kogokolwiek w jego życiu.
Kobieta to nie powietrze, którym oddychasz. To dodatek do życia, które już jest pełne, bogate, celowe. Gdy budujesz swoją wartość na wielu filarach – kariera, pasje, przyjaciele, rozwój osobisty, cele długoterminowe – strata jednego elementu nie powoduje załamania całej konstrukcji. Zazdrość traci wtedy swoją destrukcyjną moc, bo nie ma już nad czym dominować. Mężczyzna o żelaznym umyśle wie, że jego najwięcej wartościowym atutem nie jest to, że ma kobietę, ale to, że jest mężczyzną wartym wybrania. Różnica jest subtelna, ale przełomowa. Kiedy już przeanalizujesz sytuację i ugruntowałeś swoją wartość, przychodzi czas na działanie. Ale nie każde działanie jest równe. Zwyczajny mężczyzna, czując zagrożenie, staje się agresywny lub błagalny. Konfrontuje rywala albo błaga kobietę o uwagę. Obie reakcje komunikują to samo. Jestem słaby i potrzebuję twojego potwierdzenia. Mężczyzna o żelaznym umyśle wybiera trzecią drogę – wycofanie strategiczne. Nie z pozycji słabości, ale z pozycji siły. Redukuje swoją dostępność. Zwiększa swoją wartość przez rzadkość. Pokazuje, że ma opcje, cele, życie poza tym związkiem. To nie jest gra w ciuciu babkę. To zastosowanie fundamentalnych praw ekonomii do relacji międzyludzkich. Wartość rośnie wraz z rzadkością. Szacunek rośnie wraz z wysiłkiem potrzebnym do zdobycia czegoś. Wyobraź sobie, zamiast walczyć o jej uwagę, zaczynasz inwestować więcej czasu w siłownię, w projekty zawodowe, w rozwijanie umiejętności. Nie mówisz o tym. Po prostu to robisz. Ona to zauważa. Jej zachowanie się zmienia, nie dlatego, że zagrałeś w grę, ale dlatego, że stałeś się wersją siebie, którą trudniej jest stracić. Jeśli ten materiał rezonuje z Twoim doświadczeniem, jeśli rozpoznajesz w sobie mężczyznę gotowego na transformację, zostaw komentarz z słowem żelazo. Każdy komentarz to sygnał, że nasza bracia rośnie, że kolejny mężczyzna jest gotowy odrzucić reaktywność na rzecz strategii. Ale to dopiero początek. W następnej części odkryjesz pozostałe filary, jak przekształcić zazdrość w magnetyzm, jak czytać testy kobiet jak książkę otwartą i przede wszystkim, jak stać się mężczyzną, którego strata byłaby dla niej tragedią, nie ulgą. Prawdziwa moc nie polega na eliminowaniu zazdrości, ale na jej transmutacji. Jak alchemik przekształcający ołów w złoto, mężczyzna o żelaznym umyśle bierze surowiec swojej zazdrości i kuł z niego narzędzie dominacji. Zazdrość w swojej surowej formie to energia destrukcyjna, ale każda energia może zostać przekierowana. Fizjolog nazwałby to sublimacją. Strateg nazywa to wykorzystaniem zasobów.
Gdy poczujesz spalanie zazdrości w żołądku, nie tłum tego uczucia. Wykorzystaj je. Ta energia, która chce eksplodować w konfrontacji lub błaganiu, może zostać przekierowana w działania, które rzeczywiście wzmacniają Twoją pozycję. Oto praktyczne zastosowanie. Widzisz ją flirtującą z kimś innym. Zwyczajny mężczyzna pozwala, by ta energia spaliła go od środka albo wybuchła w scenie zazdrości. Mężczyzna o żelaznym umyśle bierze tę samą energię i kieruje ją w siłownię, w dodatkowy projekt zawodowy, w rozwijanie umiejętności, które czynią go bardziej atrakcyjnym. Rezultat? Zamiast stać się mniej atrakcyjny przez reaktywność, staje się bardziej atrakcyjny przez działanie. Zazdrość staje się paliwem jego wzrostu, nie przyczyną jego upadku. Większość mężczyzn błędnie sądzi, że muszą mówić o swojej zazdrości, żeby ją rozwiązać, konfrontować, wyjaśniać, negocjować granice. To fundamentalny błąd komunikacyjny. Kobieta nie słucha twoich słów o zazdrości. Obserwuje twoje działania w obliczu zagrożenia. Nie czyta twoich deklaracji o sile. Mierzy twoją rzeczywistą reakcję pod presją, gdy mówisz: nie podoba mi się, jak z nim flirtujesz, komunikujesz słabość. Gdy milczysz i zaczynasz działać jak mężczyzna, który ma opcję, komunikujesz siłę. To nie jest bierność. To strategiczne wykorzystanie najpotężniejszego narzędzia komunikacyjnego, jakie posiadasz. Twojej obecności, twojej energii, twojego sposobu bycia w świecie. Wyobraź sobie dwóch mężczyzn w tej samej sytuacji. Pierwszy spędza wieczór, próbując przekonać ją słowami, że powinna zwrócić na niego uwagę. Drugi po prostu żyje swoim życiem z taką intensywnością, że staje się centrum uwagi bez żadnego wysiłku. Który z nich jest bardziej atrakcyjny? Obecność to język, którego nie można sfałszować. Albo jesteś mężczyzną wartym uwagi, albo próbujesz przekonać innych, że nim jesteś. Różnica jest odczuwalna na poziomie instynktowym. Oto prawda, która złamie umysły 90% mężczyzn. Im bardziej próbujesz kontrolować jej zachowanie, tym bardziej tracisz kontrolę nad sytuacją. Im bardziej ściskasz piasek, tym więcej przesypuje się między palcami. Kontrola w związku to iluzja słabych. Silny mężczyzna nie kontroluje kobiety. Kontroluje siebie. Kontroluje swoje reakcje, kontroluje swoje wybory, kontroluje kierunek swojego życia. Gdy przestajesz próbować kontrolować ją, zaczynasz naturalnie przyciągać jej szacunek. Nie dlatego, że grasz w gry, ale dlatego, że demonstrujesz fundamentalną prawdę o swojej naturze. Jesteś kompletny bez jej zgody. To paradoks, który można zrozumieć tylko przez doświadczenie. W momencie, gdy przestajesz potrzebować jej aprobaty, zaczynasz ją otrzymywać.
Gdy przestajesz się bać jej odejścia, zaczyna się bać twojego. Praktyczne zastosowanie tego prawa. Zamiast monitorować jej telefon, monitoruj swoje cele. Zamiast śledzić jej ruchy, śledź swój progres. Zamiast kontrolować jej wybory, kontroluj jakość swojego życia. Twoja uwaga to waluta. I jak każda waluta ma wartość tylko wtedy, gdy jest ograniczona i selektywnie wydawana. Mężczyzna, który obsypuje kobietę nieustanną uwagą, dewaluuje swoją walutę. Staje się jak bank, który drukuje pieniądze bez pokrycia. Im więcej produkuje, tym mniej każda jednostka jest warta. Mężczyzna o żelaznym umyśle rozumie ekonomię uwagi. Wie, że jego czas, energia i zainteresowanie mają wartość. Inwestuje je strategicznie, nie impulsywnie. To oznacza konkretne działania. Nie odpowiadasz na każdą wiadomość natychmiast. Nie jesteś dostępny każdego wieczoru. Masz projekty, cele, pasje, które czasami mają priorytet nad spędzaniem czasu z nią. Nie robisz tego, żeby ją ukarać. Robisz to, bo rzeczywiście masz życie warte życia. Różnica jest fundamentalna i odczuwalna. Oto kod honoru mężczyzny o żelaznym umyśle wobec zazdrości. Obserwuj przed działaniem. Buduj swoją wartość na wielu filarach. Reaguj strategicznie, nie emocjonalnie. Przekształcaj destruktywną energię w konstruktywne działanie. Komunikuj się przez obecność, nie przez słowa. Kontroluj siebie, nie innych. Traktuj swoją uwagę jak cenny zasób. Mężczyzna, który internalizuje te zasady, staje się kimś innym. Jego zazdrość nie znika, ewoluuje. Staje się wewnętrznym kompasem, który kieruje go ku ciągłemu rozwojowi. Jego spokój pod presją staje się magnetyczny, jego pewność siebie niezniszczalna. Kobieta obok takiego mężczyzny nie testuje jego granic, bo wie, że są niezłomne, nie szuka uwagi gdzie indziej, bo otrzymuje najwyższej jakości uwagę od człowieka najwyższej jakości. Nie chce go stracić, bo wie, że znajdowanie takiego mężczyzny to sprawa lat, nie tygodni. Zazdrość nie jest wrogiem silnego mężczyzny, to jego najlepszy trener.